Witajcie! Dziś przygotowałem dla Was ranking produktów, które wydały mi się naprawdę interesujące. Na razie nic nie zdradzę, ale zapewniam, że będą niespodzianki. Wszystkiego dowiecie się zaraz po napisach końcowych.
Numer 4. Jest to pneumatyczny pistolet do gwoździ z lekkim aluminiowym korpusem i miękkim uchwytem zapewniającym wygodę podczas pracy. Podobnie jak inne zszywacze, jest on wyposażony w system bezpieczeństwa, spust, który uniemożliwia przypadkowe uruchomienie pistoletu. Ważąc zaledwie 581 gramów, jest to jeden z najlżejszych zszywaczy na rynku. Produkt jest dostarczany w komplecie z męskim szybkozłączem 1/4 cale. Link do tego produktu znajduje się na dole opisu. Numer 3. Gwoździarka TCN20 firmy Einhell posiada wygodny, ergonomiczny, miękki uchwyt, który nie powoduje bólu i pozwala na pracę bez wysiłku. System bezpieczeństwa zapewnia, że można go używać tylko wtedy, gdy jest utrzymywany w pozycji roboczej. Siła uderzenia jest regulowana elektronicznie, a dzięki dobrze widocznemu wskaźnikowi poziomu magazynka zawsze wiadomo, ile gwoździ jest dostępnych. Sprzedawany jest z zapasem 1500 gwoździ. Jeśli chcesz poznać cenę tego produktu, kliknij link w opisie. Numer 2. Gwoździarka elektryczna TRE650 ma korpus z tworzywa ABS, system regulacji głębokości skoku i system bezpieczeństwa kontaktowego. Ergonomiczny gumowy uchwyt sprawia, że narzędzie jest bardzo wygodne w użyciu, mieści do 100 gwoździ, a w przypadku zacięcia można liczyć na mechanizm zapobiegający zakleszczeniu, znajdujący się z przodu gwoździarki. Jeśli jeszcze zainteresowany tym produktem lub chcesz poznać jego cenę, kliknij link w opisie. Numer 1. Gwoździarka jest dostarczana z 500 wkrętami z łbem walcowym o długości 30 mm, złączką kolankową, butlą olejową, zapasowym tłokiem, uszczelką, gumową osłoną, kluczem dwubiegunowym. Główną cechą gwoździarki Mannesmann M15350 jest to, że nie pozostawia widocznych śladów po wbiciu gwoździ, a w każdym razie ogranicza się do samego otworu w gwoździu. Link do tego artykułu znajduje się w opisie.